Krzysztof Wróblewski, 43 lata w prasie rolniczej, zaczynałem w Gromadzie Rolników Polskim. Dwa krótkie znaczy pytania do pana dyrektora z Mlekpolu. Niech pan powie, jakim problemem jest dzierżawa w województwie podlaskim, że rolnik ma 30 hektarów, a ma krów tyle, że musi mieć 100 parę hektarów i dzierżawi bezumownie. Do pana Marcina pytanie, czy produkcja zbożowa jednak powinna mieć, od jakiego areału się opłaca, od jakiej klasy gleby? Dziękuję uprzejmie.
To może od razu odpowiem.
Panie dyrektorze, proszę.
Jest to bardzo, bardzo duży problem. No nie będę tutaj wymieniał, ale mamy gospodarstwo u siebie. 200 krów, 40 hektarów. I co się dzieje? To są wszystko bez umowy. I teraz zwiększa to koszty, ponieważ za dzierżawę musi zapłacić producent. Musi tam zapłacić. A okoliczni rolnicy wiedzą dobrze, że on nie może produkować bez tej ziemi, którą dzierżawi, a więc te ceny ziemi, te ceny dzierżawy dzisiaj, a również i ceny ziemi, to są bardzo duże. I coraz to wzrastają, bo wiedzą, że nie ma wyjścia. I to jest tylko przelewanie z pustego w próżne, a ci, którzy to dzierżawią, no mają dopłaty bezpośrednie, pieniądze za dzierżawę coraz większe i sobie spokojnie leżą, jak to mówią, na rencie unijnej. Proszę Państwa, w różnych rejonach kraju to się różnie przedstawia. Byłem niedawno pod Malborkiem w dużym gospodarstwie, no i rozmawialiśmy też o cenach ziemi, jakie tam są ceny ziemi, no to około 40 tysięcy za hektar, jeżeli jest do kupienia. Natomiast w naszym województwie, w województwie podlaskim, w tej chwili nierzadko jest to i 100 tysięcy za hektar i tylko z tego jednego względu, że jest blokowany ten przepływ ziemi. Dziękuję.
To ja tak krótko odpowiem odnośnie zbóż tutaj na Pana pytanie. Średnia taka z ostatnich lat, można powiedzieć, jeżeli przyjmiemy 2000 zł z hektara pszenicy, taką średnią, no to zysku już czystego, no to będzie dobry rok. No to teraz sobie możemy wymnożyć, no już ile mamy osobową rodzinę, jeżeli mamy dwuosobową rodzinę, no to myślę, że chociaż te 2000 na osobę byśmy chcieli mieć miesięcznie, no to mamy Razem 24, no to te 12 w teorii. Natomiast, no proszę Państwa, to było. Teraz ostatnie lata niestety pokazują, że rzeczywiście tych hektarów trzeba mieć 30-40 w realnym znaczeniu, bo trzeba sobie wyprodukować jeszcze górkę. Te 2000 na głowę po odliczeniu kosztów, no to nam ledwo co na chleb wystarczy. A proszę Państwa, ostatnie kryzysowe lata rolnictwa spowodowały, co bardzo dobrze pokazał ten rok, że my nie byliśmy w stanie wykorzystać danych nam warunków pogodowych. Myśmy mieli w tym roku naprawdę łaskawy rok. Trzeba to przyznać, mieliśmy bardzo łaskawą wiosnę, bardzo sprzyjające żniwa, gdzie nie mieliśmy wcale opadów w okresie żniw, co nam bardzo dobrze wpływa na jakość zbieranego ziarna. Natomiast no co się okazuje? No jednak tego białka i glutenu brakuje. No, mamy ziarno o dobrych parametrach, ale nie jakichś tam rekordowych, eksportowych, które rzeczywiście mogłyby znowu naszą tą pozycję jako eksportera poprawiać. No dlaczego, proszę Państwa? Ano dlatego, że rolników nie było stać na to, żeby rzeczywiście nawozić więcej azotem. To jest po pierwsze, ponieważ musieli ciąć koszty. Okazuje się, że ten rok został niewykorzystany. No a druga sprawa, że tutaj to są też te ograniczenia, o których mówię. No nie powinniśmy zbytnio ograniczać tego nawożenia, tak jak mamy jakieś tam odgórne progi, bo ktoś sobie wyliczył albo ktoś sobie założył, że zima się skończy w tym roku w połowie marca albo od 1 marca. No nie, proszę Państwa, często zima się teraz kończy na początku lutego i to rośliny nie mogą czekać na ten azot, trzeba ten azot roślinom podawać. Azot ma czekać na roślinę, to jest taka żelazna zasada, że azot czeka na roślinę, nie roślina na azot. A dlaczego, proszę Państwa? A tu Pan może zaraz podpowiedzieć, że no bo to jest bardziej prośrodowiskowe, mamy mniejsze zagrożenie, że ten azot nam do środowiska trafi. Proszę Państwa, bzdura, bo takie rzeczy też słyszę często. Proszę Państwa, azot nie trafi poza pole, poza środowisko, poza roślinę, czyli tam, gdzie nie powinien trafić, tylko w wypadku, jeżeli zostanie pobrany przez tą roślinę i wykorzystany. Jeżeli ja tego azotu nie dam w połowie lutego, załóżmy wtedy, kiedy jest woda, a każdy nawóz do tego, żeby mógł działać, potrzebuje wody, no to on, jak ja go dam miesiąc później, to po pierwsze, może być za mało wody, żeby został w pełni wykorzystany, ucieknie nam do atmosfery. Po drugie, jeżeli będzie woda, ale roślina już będzie poza tym dynamicznym wzrostem, poza tym startem, ona nie będzie miała takiej dynamiki pobierania azotu, w związku z czym to nawożenie też będzie bezsensowne. I proszę Państwa, to jest ten problem, że dzisiaj jakąś snobistyczną ideę próbujemy, że tak powiem, wtłoczyć już, no społeczeństwu często się to udaje, ale też gospodarstwo. I musimy z tym walczyć, żeby właśnie tak jak dzisiaj tutaj cały kongres, można powiedzieć, wokół tego hasła wybrzmiewa, żeby promować polską zdrową żywność, przełamywać te mity, te pomówienia, że tak powiem, które mówią, że nasze rolnictwo jest niezdrowe, niezdrowe dla społeczeństwa, niezdrowe dla środowiska, proszę Państwa. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, jak się produkuje w takim średniej powierzchni gospodarstwie, ja mogę powiedzieć śmiało, że zapraszam do swojego gospodarstwa, nieopodal Zamościa. W tym momencie 100 hektarów, 40 hektarów to są grunty moje własne, 60 to są grunty dzierżawione. To gospodarstwo rozrosło się w przeciągu jakichś tam 8-9 lat z powierzchni gospodarstwa 7-hektarowego, proszę Państwa. I to pokazuje, że jeżeli się chce, że jeżeli się pracuje, to rzeczywiście można z tego to gospodarstwo rozwijać. Natomiast, proszę Państwa, też powiem, że moje gospodarstwo, jako dzisiaj już gospodarstwo większe niż średnia, wbrew pozorom wcale nie, że tak powiem, zubaża rynku lokalnego. Moje gospodarstwo, kiedy zaczęło produkcję ziemniaka, zaczęliśmy także ziemniaka sprzedawać na rynek lokalny, do lokalnych odbiorców, do lokalnych sklepików. Otworzyliśmy sklep internetowy, za pośrednictwem którego także Państwo sobie jako pojedynczy konsumenci mogą zamówić u nas te towary. Także dzisiaj gospodarstwa rzeczywiście mają narzędzia, są odpowiednie programy też wsparcia unijnego, żeby rzeczywiście takie krótkie łańcuchy dostaw żywności w gospodarstwach, nawet tych dużych, rozwijać. Tylko proszę Państwa, chętnych jest dużo, a budżet jest mały. I pytanie, do kogo te środki powinny trafić. To znowu się tutaj wszystko sprowadza do tego, co mówiłem od początku, że do tych, którzy rzeczywiście produkują. Dziękuję.